Moi drodzy, legenda, skąd się wzięły w Łazienkach pawie, no, przenosi nas w czasy króla Poniatowskiego. Kiedy król w pałacu mieszkał w okresie letnim, mieszkała służba i straż. Dla straży były budynki zwane kordegardami, stara kordegarda i nowa kordegarda. I właśnie taki strażnik mieszkał tutaj ze swoją małą córką. Ta córka, kiedy do króla goście karetami przyjeżdżali, zawsze gdzieś tam na uboczu sobie stała i przypatrywała się, jakie te piękne karety tutaj jeżdżą. Jedna kareta była wymalowana właśnie w takie pawie. Jak głosi legenda, ona zawsze marzyła o tym, żeby takie pawie też tutaj po parku chodziły. I właśnie w pewnej nocy, najpewniej to była noc Kupały, czyli noc świętego Jana, jak sobie marzenie o tych pawiach pomyślała, no to tej nocy właśnie z karety te pawie zeszły i tutaj zamieszkały. Jest tak, że paw roztwiera ogon, jak się klaszcze. Co prawda się mi nigdy to nie zdarzyło, ale możecie poklaskać, to może akurat się uda. Coś niekoniecznie działa.
Peszył się.
On idzie na scenę!
No tam poleciała.
Ale na ten teraz, tamten.
A to nie zwróciłam uwagi.
Peszył się.
No, dobra, chodźcie, znajdziemy może jeszcze.